Siemano, tutaj Konik, dzisiaj gramy chyba czwarty odcinek znów na Modern Day, te wojny domowe czy coś takiego o Czechy, więc zapraszam do oglądania intro.
As an everlasting dream, come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please.
Dobra, to już gramy, tylko wyciszę telefonik. O. Dobra. To tak, tutaj taka sytuacja, jakby mamy sojusz z kimś, z Deutschami, dobra. Oni, nie, co? A to nasza. A, dobra, ja bym szczerze podbił coś. Taką Austrię lub Greece, nie, o to. A w sumie... Dobra, tych podbijamy. Tylko jakaś sytuacja, dobra, walić. No ludzi mogę dać 30%, to 10, a to też 30. Armii jako takiej chyba nie posiadamy jako armii. Tu mamy, bo mieliśmy jeszcze podbitą Rumunię. Tak? Bo w poprzednim odcinku była bardzo trudna wojna z Rumunią. Więc nie polecam Rumunii. Ale chyba robimy tu na tą Kroację. Kroacja. No tak. Dobra. Robimy cyk, cyk i tyle chyba starczy wojska. Cyk, cyk. Mi się zdaje, że starczy. Podbić ten kawałeczek. Oby. Cyk. Więc sprawdzę, czy się nagrywa. O, nagrywa się, spoczko. I ogólnie teraz będą odcinki trochę krótsze, takie 15-minutowe z tej serii, bo planuję zrobić lepszą serię z takiego fajnego scenariusza, bo kolega mój robi. No, ma dużo eventów i w ogóle, więc na razie będą krótkie odcinki. Tu atak, tutaj, o, to są dwa cyple, trzeba na pół chyba podzielić. Tak, dobra. Dobra, to lecimy. Tu atak, dobra, leci. Dobra, dobra. No i tu już łatwo raczej po nich, po tym kraju. No nie, mam wojnę z tym. Ale do nich nawet nie mam zamiaru przechodzić. Nie przejdę. Więc cyk. Ojuj, nie mogę wziąć wszystkich, mogę. O, U, W, U, W, U, W, X, D. No nie używam U, bo nuby używają. Dobra, nie, z czym mamy wojnę? Słowacją? A Słowenią. Jakie małe od Niemców, a nie, no nie. Jest tu Francja, dobra, dzieje się dużo. My już podbijemy kolejne tereny. Ej, no, podbijemy kolejne tereny. Tylko trzeba wziąć... To teraz tą Rumunię zaatakujemy. Dobra, tu wysyłam jednostki. Dobra.
Nie. Francją, Niemcy. Którą Francją? Tu. Tą, o, a to jest... W sumie, żeby Niemcy się cieszyli, macie wojnę z nami też. Dobra, tylko żeby mnie nie zaatakowali. Dobra, tak. Trzeba jakoś to bardziej podzielić, bo to jest tak średnio. Na przykład wyślę troszkę. Tu troszkę. I tu troszkę. Tak o. Bym dorobił jednak trochę. I atakował. Sprawdzę się, czy nie włączył nagrywania. A nie, spokojnie, spokojnie, dobra. No i robimy atak, o tu się to, no to nie wiem, military, pick up, pick up, XD. Dobra. Co to jest? Denmark, okej. Tak. Atak. Tutaj uznajmy pójdzie tak, większość, tu mało. No i nie, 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 nie. Trochę mniej jednak, tyle. Tyle. Ty. Tu na pół. Ty. Tu na pół. Tu, tu, tu. Dobra, nie no, raczej ich powinniśmy pokonać. Dobra. Jest, dobra. Pierwszy front, powiedzmy, dobrze poszło teraz. Tutaj kolejne ataki robimy na tereny mołdawskie. Tak, Mołdawia. Było. Tak. Dobra. Ło, już ile tur? 600 coś. Gdzie 2027. Dobra, spokojnie. Czyli tu zrobić taki atak w sumie. Tu poczekać, dobra, to jest dobry pomysł. Wy podchodzicie naprzód, wy w sumie tu możecie, tylko tu idziecie, tu. Tu. Na razie czekamy. Nie, raczej już Rumunia nie ma asa w rękawie. O, kurde. No to trochę przesrane jest teraz. Teraz trochę armii dorobić jednak. Oj, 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 dużo się dzieje. Tak, wy atak tu. Wy atak tu, wy atak tu. Tu już odcięliśmy ich, powiedzmy chyba, ale tu jest problem właśnie z tym, dobra. Tutaj leci mało, tu leci tyle. Spokojnie na razie. Dobra. Tak, tak, stolica pusta. Tak. Lecisz. Teraz ich tak zaatakować.
No to tu dużo nie wysłać. Nie trzeba wysyłać. No to tak lecimy dalej. Tu, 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 tu. Dobra, po nich, tu, tu. No dobra, już jest po Rumunii. Bez nikogo wsparcia się uda. No to wy już możecie tu iść, wy w sumie, nie wiem, tu możecie jakąś małą część, tu możecie połowę i tu połowę. Tu już też możecie atak i tu też, wy też, tak o, dobra. Tu też możecie wysłać, no nie, może nie w sumie, no, może nie połowę, tylko 4K. Tu, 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 no. Dobra. No już prawie po Rumunii, bez kapy. No i tu już był jakiś oddział mocniejszy, więc tutaj daję, nie wiem, połowa armii. Tu leci druga połowa, wy, tu, wy, tu, wy. Tu większość, tu tak. Tu ty, tu ty. Połowa. Tak, tak, tak. Dobra, już po Rumunii chyba tak. No i jeszcze tutaj te. Dobra. Tu już ta ostatnia prowincja. O fuck. Jeszcze Czechy piękne. Takie wielkie dalej nie ma dostępu do morza. Więc słabo. A w sumie już mam w teorii, tak. No ale to nie nasze prowincje jeszcze, ale dobra. To ich. Tyk i tyk. Fajnie, ale jak tam z tą Francją Niemcom idzie? No, nie wiem, i walona, ale oby nie. No to Switzerland, to. Dobra. Dzieje się dużo. Nie powiem, że nie, ale dobra, robimy ten sojusz, no, biały pokój, pokój. Ja bym wszystkie prowincje wziął, szczerze mówiąc. A co się będę. Ale nie wiem, czy wszystkie mogę wziąć. Nie, chyba mogę. Tak, chyba. Tak, uda się już na stuwa. I to wiekopomna chwila, Czechy oficjalnie mają dostęp do morza. Piękne Czechy. Teraz mamy armię 50-tysięczną małą i tu 30. No to nie wiem, podbiłbym tu Ukrainę. Więc nie wiem, wszyscy niech się zbiorą w tej prowincji ukraińskiej.
Też trzeba tu wasaliza, no, żeby się nie buntowali. I żeby wiedzieli, że są Czechami, piękne Czechy, w sensie, no, Czechami, Czech. No, w sensie Czech jako człowiek. XD, nie wiem jak to powiedzieć, ale dobra. Hajsu trochę brakuje, więc nie fajnie. Już bardzo brakuje, więc trzeba trochę spieszyć. Dobra, tu technologia, tu military i tutaj jakaś wymiana. Nie. Mało hajsu. I tak nie chcę wojny z Włochami. Faszystowskimi chyba. Nie! Nie no, Serbia! Śmieciu! Jordania jeszcze jakaś chyba. Piernicze Serbia. Nie przygotowałem się na to szczerze. Więc weźcie sobie te prowincje. Tylko mnie już nie atakujcie, tak? Nie, atakują dalej, muszę wezwać Niemców. Nie. Bez jaj. Wzywam Niemców i Leser Poland. Teraz wszystko idzie na drugi plan. Nasza ojczyzna jest zagrożona. Dobra, ci zanim przejdą trochę ruszą. Znaczy no, trochę czasu minie, więc... Tu jeszcze... To Niemcy? Nie, Gris. Jest. Dobra, więc... Mamy 18, a tu jest 2, to uznajmy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 16, 18, więc pół frontu tylko obstawię. Uznajmy, że atakuję tylko tu, więc na razie to zrobię tylko. Ale nie, nie stać mnie. Och, no i trzeba wziąć pożyczki. Take pożyczka. Take pożyczka, no nie. Serbia, nie spodziewałem się tego, że jesteście tacy. Kiedy się przygotowuję do wojny z Ukrainą, tą dziwną. Jak mogliście? Dobra, jeszcze atakujecie. Tu więc... Powiedzmy na razie tak. Dobra. Więc tak. Tu. Front utrzymujemy. Tu wbijamy. Tu może wbić też. No to tak tu wbijasz. Tu dorabiamy armię. Tu też dorabiamy armię. Nie. Tu tereny Rumunii. O, ja tu nie mam... No i pointów i tak zabrakło. Nie, nie idźcie tam. Dobra. Atak. I... Atak. Rekrutacja.
Atak, atak. Atak, atak. No i tu brakuje jednostek, więc tu ja bym stał w sumie w miejscu. No jeszcze tu dorobię. No i nie mogę dorobić. No dobra, ile ten odcinek trwał, bo miał być krótki. No już chyba z 20 minut, no trochę za długo, ale okej. Dobra, tą wojnę trzeba skończyć akurat w tym odcinku. Dobra, w teorii wygrywamy. Dobra. No ja i tu muszę cofnąć moją piękną armię. Nie wiem, cyk. No i was nie cofnę, to mogę tu cofnąć. Tu, tu. Ty tu wbijasz, ty tu. Ty tu, ty tu, więc dobra, jakoś to idzie, powoli idzie. Powoli, ale idzie. Co to robić armii? O, tu jest prowincja blisko granicy. Dobra. Nie, jaka tam jest armia, ale już mniejsza chyba. Nie, i się rozlewają. No niech pomoże mi jakiś sojusznik lub ten wasal głupi. Niby coś leci z Niemiec, o Boże, zanim doleci, to ten cały zjedzony. Tu Polska leci, więc fajnie. Czy to leser, nie wiem, co to znaczy, więc nie fajnie. I teraz dorabianie jednostek, czek. Dobra, jestem już biedny, więc... No i tu cofnę, zajmę trochę jednostek. Tu pójdzie naprzód. Ty idziesz naprzód. Ty idziesz naprzód. Ty idziesz tu, ty idziesz tu. Okej. Spokojnie. Bolało, bolało. Very bolało. No ja pierniczę z tym shitem. Dorabianie armii. Pierniczę, to tu atakuj. No jesteśmy na rzeczy, no, ale tu bym mógł sobie spróbować chociaż, spróbować. Zaatakować lekko, cyk. Tak, o. Tu bym sobie mógł... No, prześlę tu tyle, tu idzie. Idzie tu. No i tu tak podzielić tą armię tak średnio, ale no robimy to.
Dzielimy. Dobra, lecimy. Jeden. Jest, dobra, już po was. Nie. Ile armii, to ja nie mogę. Mają, ale dobra, no w teorii już coraz bardziej nam idzie dobrze. Ja już w sumie wziął na spokój z wami. No nie, bo moi wasal nie będą chcieli ci sojusznicy, ale no wezmę, no. Wezmę to. To zdobyłem se wezmę i koniec, bo ta wojna jest bezsensowna. Was kiedy indziej chcę podbić, wiecie? Nie potrzebuję was teraz, dobra, tu mamy armię, tu. A, tak lecimy, lecimy. Koksa. Tu przesyłam, tu leci. I tutaj blokujemy przejście. Więc dobra, na razie spokojnie. Czy zaakceptowali? Nie. Nie, i ta armia wielka wbiła się. Oj. To trzeba wysłać w połowę. Tu atak połowy, tu idziesz ty, ty. I tu ja bym zaatakował większością taką. To wbija się tu. Stać mnie na armię, więc... No nie, Niemcy się nie zgadzają. Tu ich przebiję, więc J, D. W sumie bym mógł ich zablokować tutaj. I prowincje nie byłyby zaopatrywane, ale ja się boję, więc nie. O kurde. Bolało. To nie. To też nie. To też nie. To też nie. Dobra, już. Dobra. Dobra. Teraz ta armia leci. Dobra. Teraz się też nie zgodzą Niemcy itp., więc dobra. Tu wbijam się. Tu wysyłam większość. Tu dorabiam, jak nie stać. Tu wbijam się tak. Ile ten odcinek już trwa? Oj, znów będzie taki chyba długi odcinek i to źle bardzo. Nie podoba mi się to, ale okej. A tu leci armia, więc spokojnie. Nie, dobra. Cyk. Nie. Ej, w teorii i w praktyce. Mogę zrobić... A po co? Wy stójcie i tak wy jesteście taką dużą siłą, że... Można zrobić taki teorii atak. Tu wam prześlę jakieś wsparcie. Tu atak taki. I na górę atak.
I tu. I w sumie tak o, tu trochę wsparcia wysłać. Tu leci ta armia, ale już ta Polska leci, gówniana. No już bym mógł atakować. No i to robię właśnie. Tu też lecę. Lecim na Szczecin. No i nie ma punktów, więc nie polecim na Szczecin. No nie. Dobra. Nie, fuck. Dobra. Dobra. Nie! Co ja zrobiłem? Nie, no szkurde. Mać. Tu nie to mogę podbić. To podzielę na pół. To pójdzie tu, to pójdzie tu. Że tu chyba na plecy mi cię wbili w ogóle, no to nie wiem. Tutaj połowę wyślę. Tu dorobię. Tu dorobię. Tu prześlę. No się udało, dobra. Tutaj nasza super ofensywa leci. Bardzo fajnie. Tu. Na razie czekamy, dobra. Nie noż. Tak. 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 I tutaj teraz was trzeba zjeść. I tu też. Tu leci wsparcie. Dobra, najpierw trzeba te dolnie zaatakować. Dolne, dolnie. Robimy tak. Nie wiem, czy taki dobry pomysł. Ale tak robimy. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Tu bym mógł też... Dobra, spokojnie. Musimy wszystko na spokojnie. Dobra, słaby atak, dobra. Nie. Nie. Dobra. Dobra. No jakoś to idzie, cyk. Dobra. Tu możesz lecieć do przodu, już cała armia leci dur. Ty atak tu. Ty dzielisz się pisowcu. Tu jest big armia leci tu. Wy tu atakujecie. Ty atakujesz tu. Ty atakujesz połową armii tu, a ty połową armii też. No może nie połową, tylko małą częścią. Ty atakujesz na kość lecenia. Dalej lecimy. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Teraz już możemy was zniszczyć na spokojnie, chyba. Tak. Tu. Sprawdźmy, ile jest stolicy. Cały dur na stolicę. Tu też atak.
W sumie, a tak tu też można zrobić. Lecimy tam. Lecimy na Szczecin. Dobra, uspokójcie się. I czy już prawie podbiliśmy całą tą Serbię, jak to się nazywało? Oby. I 100%. 100%. Dobra, już cała armia niech leci w jedno miejsce. Dobra, no to chyba zaraz skończę ten odcinek. Nie, bo już i tak jest długi, miał być o wiele krótszy. Tylko za chwilkę jeszcze unormujemy gospodarkę i te sprawy. Weźmiemy, zawrzemy pokój. Ja chcę całą Serbię. No i pięknie, dobra. Mogą teraz problemy duże z tym, o. Z tą wasalizacją, czy jak to się nazywa, dobra. Ta armia jest w miejscu, więc fajnie, dobra. Ja bym tu wziął na 30, to mogło być 25, to na 10. Na minus wychodzimy, więc nie fajnie. Zaraz wyjdziemy na plus, spokojnie. Dobra. Dobra, ja byłem Konik, subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.